Siemaneczko ludziska, to jest Czesiek Bryła z kolejnym filmikiem. I ja już tak rozmawiałem szybko, bo ja już cholera się tak zdenerwowałem, bo już pomyliłem się już dwa razy. Ja mam już dość. Mama tam, tata tam, Koko tam, jak zwykle. Nigdy nie przekręcam teraz kamery do mnie. Nigdy, bo tak to mi się wyłączało. Powiedz jeszcze raz, mamo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tata.
Dzień dobry.
Koko. Wu, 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 wu. Więc widzę was na miejscu, na którym ja chcę naprawdę pójść. I jak z- znowu, jak znowu przestanę pauzę, nie pokazuję mojej buzi, bo tak właśnie mi się wyłączało. Więc widzę was na miejscu. A, ja ludziska muszę wam coś pokazać. Yy, tato, stój na chwilę, stój, stój, stój. Widzicie? Gdzie, którą, którą nogę to masz?
Lewą.
Yy, w tą nogę, widzicie, w tą nogę yy, właśnie mu się coś stało.
Złamałem sobie palce.
Tata może opowie całą historię.
Yy, może Stasiu opowie, że złamałem sobie palce w pracy.
Czekaj, bo sobie słyszeli. Mów, stój. Słuchajcie, widzicie.
Bo ja nie chcę Stasiu mi, mi kręcić.
Dobra, mów.
Złamałem sobie palce w pracy i teraz kuleję, ciężko mi jest chodzić.
A jak sobie zepsułeś z palca?
Złamałem go.
Ale jak sobie złamałeś?
Uderzyłem w niego.
A jak złamałeś?
Eee... Hmm. Poślizgnąłem się na śliskiej podłodze. I złamałem.
No, bardzo dziwna historia, więc...
No dziwna historia, ale stała się niestety.
No.
I teraz muszę muszę kuleć teraz.
Takie jest życie. Takie jest życie, tato.
Tak, takie jest życie, Stasiu.
No, takie jest życie. Więc widzę was na miejscu. Znowu mówię to.
Całeś?
A je, jest teraz, ludziska. Yy, pokażemy, jak Koko goni kijka. Jakikolwiek kijek. Tata będzie rzucał. Nie widać ją chyba. A u mnie w prawdziwym życiu to widać. O, teraz ją widać dopiero. Ona pobiegła właśnie tam.
Tak.
Jest, teraz rzucimy.
Zostaw.
Ale jak zwykle Koko nie chce dać patyka. Właśnie naj, najważniejsze rzecz tutaj jest to Koko.
No to widzę was na sam... na... Czekajcie.
Który patyk?
Czekajcie, czekajcie. Biegnę na miejsce. Tata tak rzucił, aż złamał patyk. Więc... Hmm, Koko trzyma jedną część, a tam leży druga.
Oko. Masz, łap.
O cholera.
Przynieś patyczek. Bierz patyk.
<laughs> Ej, chyba uniesie.
Weź.
Uniesie?
No, dobry patyk.